Cześć siemaneczko, witam was na tym odcinku. W tym odcinku przetestujemy laptopa Lenovo Legion w wyglądzie normalnym do jakby gamingu i no codziennego użytku. Więc przechodzimy już do kamerki na laptopie. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ja powiem, zostawcie pierw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby było. No wtedy dodam film z unboxingiem i wyglądem tego laptopa. Mogłem to zrobić na odwrót, ale wolałem pierw pokazać, jak chodzą te gry, a tamten filmik mam przygotowany, ale muszę jeszcze zmontować, więc łapka w górę, subskrypcja i lecimy z następną kamerką. No i siemaneczko, witam już na normalnej kamerce w laptopie. No i tak jak mówiłem, co możecie zrobić, żeby zobaczyć następny film z unboxingiem tego laptopa. Przechodząc dalej, za chwilę wam pokażę, jakie są FPS-y w niektórych grach. Jeśli chcielibyście inne gry, to piszcie w komentarzach, jakie gry oraz zobaczyć, czy te gry mam na Steamie, czy gdziekolwiek. Mogą to być darmowe, za pieniądze jakiekolwiek. Piszcie po prostu w komentarzach. No i mówiąc dalej, zostawcie te łapki w górę i dzwoneczki na więcej filmów, bo szykuje się naprawdę dużo więcej. Kanał powstał z powrotem z popiołu, niczym Feniks, więc wracamy na YouTube z Kacperciakiem.
No i jeżeli się wam spodobał ten film i chcecie zobaczyć inną grę, w której testuję FPS-y, wydajność tego laptopa, to piszcie te nazwy tych gier w opisie. Może to być CSGO, Euro, jakie tam nie wymyślicie, piszcie w opisie. Lepiej, żeby było to więcej darmowych, mogą być i kosztowne. Ja zobaczę te gierki, GTA 5 też mam, GTA 5 też mogę stestować i to chyba zrobię akurat po tym odcinku, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Wiecie, o co chodzi? Ja was żegnam, widzimy się w następnym filmie. No i wbijcie na kanał kolegi Dawidus, on powraca też na YouTube i będzie bardzo dobrze. Yo, yo.
A tak do tego, to wiecie, link będzie w opisie do jego kanału. Jojo.